Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i witam was w specjalu z okazji 30 000 widzów. W dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli też sztylety cienia, dlatego oglądajcie film do końca, a my sobie troszkę w międzyczasie postrzelamy. Ale nie w Counter-Strike'u, tylko na boisku, ponieważ specjalnym odcinkiem na moim kanale jest TURBOKOZAK. Ale żeby było ciekawiej, nie podejmę się tego sam. Moimi rywalami będą Stawek, znany jako STW, Kosmala w skrócie Kosmi, Koza aka Koza Esport, a na bramce będzie stał Adam, czyli prowadzący z kanału Football Zone. A więc teraz na każdego z nas czeka już 5 konkurencji, w których za każdą strzeloną bramkę otrzymujemy 1 punkt. Na przegranego z każdej konkurencji czeka kara w postaci bitej śmietany albo jajek. Oczywiście karę egzekwuje wygrany, tudzież wygrani. Najgorsza osoba ze wszystkich konkurencji będzie walczyć 1 na 1 w karnych z bramkarzem o to, kto dostanie karę ostateczną. Zapraszam do pierwszej konkurencji. Ślepe karne! A więc pierwszą konkurencję rozpoczyna Stawek. Chciałbym jeszcze dodać, że w tej konkurencji za poprzeczkę jest pół punktu. I właśnie mu się to udało.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
Teraz moja kolej? No niestety. O! Oj, no ten strzał taki średni. Ale może teraz? Zawsze coś. No i przyszła pora na Kosmiego. Strzał z miejsca i no niestety obok. Druga próba strzału od razu i... Strzał i obok. No niestety. A spora Maćka. Koza i gol. Druga próba. Tutaj coś tak trochę przeszkodził mu Stawek. No ale ja tu już poprawiam wszystko. I Maciek strzela i... Aj, było blisko. No i co? No i niestety konkurencję przegrał Kosmi. Maciek, wiesz co robić.
Konkurencja druga, 1 na 1. Drugą konkurencję również rozpoczyna Stawek. No i zobaczmy, krótkie prowadzenie piłki. Sam na sam z bramkarzem, mija go. Nie, jednak nie, jednak powoli. Oj, tutaj fajny, bardzo fajny trik. No ale niestety nie wyszło. Druga próba. Kuba znowu robi to samo. Balans ciałem. Mija bramkarza, a teraz pewnie będzie bramka. Aj, co to było? No i ostatnia próba. STW. STW strzela i to jest bramka. Mamy 1,5 punkta. Tym razem Skiller. Kacper. Wierzy już sam na sam, mija bramkarza i to niestety nie zdążył. Teraz podbija sobie piłkę. Zobaczmy, wow. Strzał i to jest pewna bramka, ależ wolej. Kacper. Aj. Dokładnie. Maciek, Koza. O, to teraz sam na sam Koza strzał, aj. Oj nie, teraz było bardzo blisko. Druga próba. I no niestety. Ostatnia próba. Zobaczmy, strzela i znowu świetnie się zachowuje w tej sytuacji bramkarz. Przyszła moja kolej. Uwaga. Czy jakieś tam małe zwody, próbuję minąć bramkarza, i no niestety. Ale może teraz. Znowu to samo i lobik, ale no niestety troszkę zabrakło. Ostatnia próba. Wjeżdżam w pole karne i teraz pewnie będę strzelał, tak, dokładnie strzeliłem. No i Maciek, wiedziałeś, co cię czeka, tylko ty nie strzeliłeś. Oj, jajka i bita śmietana, no byłbyś ciebie niezły naleśnik, na pewno. Konkurencja numer 3. Poprzeczka. W tej konkurencji mamy 4 próby, by trafić poprzeczkę. Zaczyna Stawek. Uwaga, uwaga, pierwszy strzał i bang, ładnie. Druga próba i ech, tutaj troszkę zabrakło. No ale może teraz. Czy będą dwie poprzeczki? Uwaga, uwaga. Ajajaj. I ostatni strzał, uwaga, uwaga. No, no. Pora na mnie, uwaga, pierwszy strzał i bang! Poprzeczka, zobaczmy nawet na powtórce. Musnęło, ale jest. Drugi strzał. Nie komentuję.
No i jeszcze gorzej. Ale teraz na spokojnie. Wszystko jest możliwe, uwaga! No dobra. Ale Maciek. On wcześniej trafiał w poprzeczki, no ale teraz... Druga próba. Do 3 razy sztuka. Ta.
Przekazuję ci tajne techniki. Weź, kurwa, patrz, rozbieg jak Ronaldo, nie? Pa, jebie tak. I szczuba.
To jest ten moment, w którym będzie... Da Mian, jakoś to wykadrujesz, będzie poprzeczka, mówię ci.
Nie, niestety nie udało mi się tego wykadrować, ale teraz pora na Kosmiego, uwaga. No, no. Ładnie, ładnie. Druga próba. Blisko. Teraz krzyżaka, och. No zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. No, no, gdyby to weszło. I ostatni jego strzał. No niestety, no i znowu Maciek przegrał. Także no co. Jeszcze raz zostanie jajkiem. Wyzwanie czwarte, zakręcone rożne. No i znowu jako pierwszy strzał Stawek. Pierwszy strzał i... Aj, jak blisko. Druga próba. No i perfekcyjnie. Troszkę takiego oszukiwania. I no tutaj supek. Tym razem ja. Pierwszy strzał. Ta. Jedziemy z drugą próbą. Uwaga, uwaga. Dobra, bardzo dobre wkręcanie. Został mi ostatni strzał. I czy trafię? Uwaga! Było blisko, no ale niestety. Tym razem Kacper. Pierwszy strzał. Prawie. Druga próba, tutaj przestawienie sobie piłki. No i wchodzi idealnie. Ostatni strzał w jego wykonaniu.
No niestety. Ale i tak brawo. No i Maciek, pora na ciebie. Dobry strzał.
Put your glasses back on.
To był naprawdę dobry strzał. <laughs> A i Kacper mu tłumaczy, jak on ma to zrobić. No i Maciek. Koza z kanału Koza Sport. Było blisko. Do 3 razy sztuka, Jezu. No dobra. Ta konkurencja mu nie poszła zbyt dobrze. Tak samo jak mi.
O kurwa!
No i czeka nas kara. Tacy radośni dostają bitą śmietaną po twarzy. Ach. Karne po pijaku. A więc rozpoczynamy ostatnią konkurencję. Jak zawsze zaczyna Kuba, czyli STW. Kręci się. Kręci ogólnie to mieliśmy zrobić 15 albo 20, no ale niektórzy robili więcej, także zobaczycie to za chwilę. Kuba tutaj chyba wykonał 15 z tego co mi się wydaje. No i leci, uwaga, uwaga i strzał! Bramka. Drugi strzał i tutaj świetnie broni bramkarz. Tym razem Koza. Dobra, już wstał.
Don't do it. No, that's not good.
I Koza leci pierwszy strzał! I drugi! Dobra, tym razem Kosmi. On to zrobi. On jest tym dobry. On to na pewno zakręci się ostro. No już widzę. Już to widzę. Czy on już nie zrobił czasem z 20? Serio. No powalony jakiś, halo, o co chodzi? Więcej tego jeszcze.
And look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out!
Drugi strzał i to samo. Dobra, teraz ja. Ja tutaj pobijam wszystkie rekordy obrotów. Jedziemy z tym. Już jest 6, 7, 8, z tego co mi się wydaje. Jedziemy z tym. Z 3 dyszki może zrobię? No, 20 parę. Myślę, że będzie git.
Powiem wam, że po tylu obrotach to naprawdę w głowie tak się kręci, że to jest coś niesamowitego. <laughs> Ale wstaje, nie poddaje się, strzał i... Mamy jeszcze jedną próbę, wstaje, już mi jest lepiej, strzał! Dogrywka. Kasper już robi swoje obroty w przyspieszonym tempie. I uwaga, już jest przy piłce. Za chwilę będzie strzelał, ale jak to? Co on robi? Czy on będzie strzelał tyłem? Halo! Dobra, moja kolej. Teraz muszę trafić. Nie mogę tego zepsuć, bo jak to zepsuję, to już na pewno będę miał karę. Rekord obrotów pobity, także ledwo utrzymuję się na nogach, ale lecę do strzału i to będzie! Jest bramka! No i koza. Jeżeli nie trafisz w tym momencie, no to niestety chyba będzie cię czekać po raz kolejny kara. Strzał! No niestety.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Stajek, pokaż jaja. Tu.
Jako że Stawek wygrał konkurencję, to on egzekwuje karę. Maciek, z ciebie jest naprawdę dobry naleśnik. Koza kontra bramkarz. Uwaga, uwaga, kto uniknie ostatecznej kary? Czy to będzie Adam? On strzela jako pierwszy. I...
Tak jest! Dawaj, strzelaj to! Bo to jest jeden karny, koza, musisz!
No, teraz pora na Maćka. Jeżeli strzeli, to wygrał. Uwaga, uwaga, Maciek i...
I to jeszcze takiego...
No niestety, Adam, czeka cię kara. I uwaga, uwaga, wszyscy już gotowi. Bang! Oj, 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 nie chciałbym być w jego skórze. Zobaczmy to jeszcze raz w zwolnionym tempie.
Ale jajo. Także z Turbokozaka to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo naprawdę włożyłem to masę pracy. No a co, teraz przenosimy się do obiecanego giveawaya. A więc do wygrania, tak jak mówiłem, są sztylety cienia Śnieć, które w tym momencie widzicie na ekranie. No i co zrobić, aby je wygrać? Wystarczy, że subskrybujecie kanał, polubicie film oraz napiszecie w komentarzu Adam, nic się nie stało. Myślę, że proste, o trading będę was pytał potem, żebyście potem nie mieli jakichś problemów, że ktoś wam wysyła jakieś dziwne oferty. Także co? Ja bym chciał wam jeszcze podziękować za te 30 tysięcy widzów. Wiem, że teraz jest 36 tysięcy, bo ostatnio to leci po prostu puff. To naprawdę dla mnie bardzo wiele znaczy, także wam bardzo dziękuję. No i co? Dzisiaj to by było na tyle. Bierzcie udział w giveawayu, wygrywajcie. A, zapomniałbym, wyniki oczywiście na moim fanpage'u. Także gorąco zapraszam, link będzie podany w komentarzu oraz w opisie jest, także co? Siema!
Hope that you remember me.